Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym jest wyjątkowa historyczna chwila. Dzisiaj wspólnie z dyrektorem panem Janem Reklewskim, dyrektorem Parku Narodowego w Bodzentynie, z siedzibą w Bodzentynie, podpisaliśmy umowę na przekazanie z samorządu, z budżetu samorządu miasta i gminy dotacji celowej na bardzo ważną inwestycję turystyczną, przyrodniczo-ekologiczną, mianowicie wybudowanie, zaprojektowanie najpierw wieży widokowej na Łysicy, najwyższym szczycie pasma Gór Świętokrzyskich. Ja jestem bardzo wdzięczny za współpracę, jaką jest od kilku lat między mną a panem dyrektorem, panem Janem Reklewskim, między w ogóle instytucjami, jakim jest Park Narodowy, jedyny Park Narodowy w województwie, a samorządem miasta i gminy Bodzentyn, za to, że znajdujemy płaszczyznę współpracy i zrozumienia dla potrzeby rozwoju turystyki, ochrony przyrody przede wszystkim i krajobrazu, że szukamy rozwiązań, gdzie turysta czy nasi mieszkańcy odnajdują się tutaj jak u siebie praktycznie, żeby mogli poznawać naszą piękną przyrodę, naszych pięknych Gór Świętokrzyskich, a szczególnie Parku Narodowego. Dziękuję również radnym Rady Miejskiej w Bodzentynie, którzy na ostatniej sesji spośród 14 obecnych 13 osób, 13 radnych zagłosowało za podjęciem uchwały w celu przekazania środków w wysokości 100 tysięcy złotych w dwóch transzach na potrzeby projektu budowy wieży widokowej. I to jest naprawdę dla mnie chwila wzruszająca, bo nie ukrywam, że spędziłem w parku 20 lat jako pracownik Parku Narodowego, jako tu mieszkaniec. Od dziecka tu mieszkam w okolicach tutaj Łysicy i zawsze marzyłem, żeby taki punkt widokowy powstał. W związku z tym dzisiaj tak spektakularnie wspólnie z panem dyrektorem weszliśmy na Łysicę, żeby na Łysicy w tym miejscu szczególnym dla nas wszystkich podpisać tę umowę i w dniu dzisiejszym przekazać na ręce pana dyrektora właśnie umowę dotacji na budowę wieży widokowej na Łysicy. Dziękuję serdecznie, panie dyrektorze, jeszcze raz za współpracę i proszę bardzo tą umowę.
Ja chciałem bardzo podziękować i panu burmistrzowi, i Radzie Miasta i Gminy Bodzentyn za to wsparcie finansowe, które jest niezwykle ważne, bo umożliwi nam stworzenie dokumentacji projektowej dla tej inwestycji, a wiadomo, że jest to kluczowy etap, ale to ma też taki bardzo dla nas istotny wymiar wsparcia moralnego, bo Dostajemy jasny sygnał, że to, co robimy, znajduje odpowiedni odbiór, zrozumienie, że jest to popierane przez społeczność lokalną, która rozumie nasze działania. A te działania, oczywiście ich najgłębszym podłożem jest ochrona przyrody, bo wiadomo, że najlepszą formą ochrony przyrody jest edukacja i uwrażliwianie społeczeństwa na piękno przyrody, bo tylko świadomy i pięknej wartości obywatel będzie skłonny ją chronić. A wieża widokowa się do tego przyczyni, bo otworzy nam szerokie możliwości edukowania, ale również zmniejszy presję na otaczające środowisko, na ekosystemy otaczające szczyt Łysicy, na Gołoborze, które poddawane jest teraz takiej niekontrolowanej presji ludzi poszukujących szerszych widoków. Także jest to przedsięwzięcie wielowymiarowe, oczywiście zwiększające atrakcyjność turystyczną, zwiększające możliwości edukowania, ale również chroniące zasoby przyrodnicze. Również ma ono służyć monitoringowi przeciwpożarowemu, bo planujemy na tej wieży instalację kamery umożliwiającej wykrywanie, wczesne wykrywanie ognia i to będzie bardzo ważny element systemu wykrywania pożarów na naszym terenie. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za to wsparcie finansowe i wsparcie moralne dla naszych działań.
Dziękujemy. Dziękujemy.